Witam Was, kochani, serdecznie. Nadal mamy ciężkie czasy i myślę, że nie za szybko one się skończą, chociaż wolałabym, żeby się szybko skończyły. Moi drodzy, dziękuję za subskrypcje, komentarze różne, które się pojawiają pod moimi filmami powolutku. No a dzisiaj cóż? Moi drodzy, co to jest w ogóle osobowość lękliwa? No my mamy lęki, tak? Nie wiem, no, lękamy się czegoś, ale jeżeli to przejawia się, jeżeli to się przekształca, można nawet powiedzieć, w zaburzenie, to co to w ogóle jest? Jak rozpoznać, czy mamy to <laughs> zaburzenie, prawda, czy nie? Kochani, no więc osoba z lękliwym zaburzeniem to osobowości oczywiście. Ona charakteryzuje się takimi trwającymi, nawet można powiedzieć, postscriptum, latami zahamowania w kontaktach z innymi ludźmi, tak? Zarówno osobistych, jak i zawodowych. Nawet jeżeli na kanwie zawodowej czy osobistej ma grono ludzi, no to i tak odczuwa lęki. Słuchajcie, ale już, już zaraz będę to dla Was, kochani moi drodzy, omawiać. Doświadczyłem te osoby ponadto takiego poczucia, można powiedzieć, nieprzystosowania. One wydają się sobie takie nieatrakcyjne i gorsze od innych i wiecznie chcą coś udowadniać. Ale łączy się z tym nadmierne wyczulenie na taką ewentualną oczywiście krytykę i obawa nawet odrzucenia lub zawstydzenia, tak? Kochani, w kontaktach mogą też sprawiać takie wrażenie, w cudzysłowie, cichych albo takich niewidocznych. Ludzie z taką osobowością lękliwą mają też skłonność do postaw takich unikających i co, co też powoduje wycofywanie się z różnych aktywności. Rezygnacja na przykład z pójścia ze znajomymi na dancing, no bo one nie umieją tańczyć, no jak je oceni ktoś, prawda? Tylko że mówię, to latami jest i to jest jeden z, jeden z punktów takich, nie? Czyli wycofują się wtedy z niektórych takich właśnie aktywności, zadań, yy, również mają problem z tym, jeżeli coś im nie wychodzi w życiu, czują ogromny wstyd, ale to mówię, latami to musi być, moi drodzy, nie to, że raz po raz, tylko latami. Czują ogromny wstyd, co powie tam Zdzicha, prawda, co powie, albo ona, nie no, ona nic nie powiedziała, ale ona na pewno sobie pomyślała tak, jak ja myślę, że ona sobie pomyślała. To jest bardzo poważne, słuchajcie. I teraz, słuchajcie, w związku z tym prowadzą oni taki tryb życia, który można powiedzieć, jak zerkałam do różnych książek, ponieważ ja zajmuję się psychologią, pedagogią, pedagogiką, przepraszam, pedagogią, ale mądrze powiedziałam, <laughs> przejęzyczenie. A no i czasami też muszę coś prze, prze, przeczytać, czy czasami muszę, czasami chcę coś porównać sobie, jak do tego podchodzi psychiatria, tak? Więc słuchajcie, w opisie takim psychiatrycznym jest taki tryb życia nazywany ograniczonym, czyli te osoby nie robią wielu rzeczy, które mogłyby robić, ale się z nich nie wycofa, ale się z nich wycofały, ponieważ im nie wyszło albo obawiają się wstydu, obawiają się oceny innych ludzi. No wszyscy to mamy, tylko że ja zaznaczam teraz, tutaj robię miszmasz, wiem, że to musi trwać latami, kochani. Osoby te potrzebują jednak takich bliskich związków emocjonalnych, ale słuchajcie, one oczekują takiej pełnej akceptacji w tym zakresie. Często zatem unikają tych kontaktów, wycofują się z tego typu relacji związkowych, mimo to, że, ponieważ boją się odrzucenia, wstydu, prawda, mimo to, że czasem, czasem no to jest dla nich takie jakby obronne, to jest taka jakby tarcza, ale wewnątrz niestety czują się z tym źle. Chociaż mówią, że jest im z tym dobrze, tak? <laughs> Słuchajcie, ale w tym obszarze często wygrywa właśnie wtedy u nich ten lęk i obawy przed odrzuceniem, upokorzeniem, nie wiem, zawstydzeniem nawet. Ponieważ, słuchajcie, uzyskanie takiej długotrwałej, bezwarunkowej akceptacji, no bywa niełatwe, tak? Osoby te mogą ostatecznie doświadczać samotności, obniżenia stanu, tak? Moi kochani, takie kryteria, które podaje wiele źródeł, na których podstawie też psychiatrzy, psycholodzy, terapeuci ogólnie opierają diagnozę tego rodzaju osobowości, no to jest to, to między innymi takie uporczywe i wszechogarniające uczucie napięcia i niepokoju, tak? Takie um, poczucie społecznej nieadekwatności, takiej indywidualnej, można powiedzieć, nieatrakcyjności w większym lub mniejszym stopniu wobec innych osób, tak? Też nadmierna, co jest bardzo takie istotne, nadmierna koncentracja na byciu krytykowanym, tak? Lub odrzucanym w sytuacjach społecznych, w których nie zawsze nam, nam coś wychodzi, tak? To jest też niechęć do wchodzenia w takie bliższe związki z ludźmi, o ile ci ludzie nie akceptują w pełni, to jest też taka, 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 ta, też jeden z takich punktów. Też jest ograniczony styl y, życia, tak? Co już wcześniej powiedziałam.
Z powodu potrzeby do zapewnienia sobie, można powiedzieć, takiej, takiego psychologicznego bezpieczeństwa. A mi wystarczy te pięć osób, prawda, w moim otoczeniu, bo ja na przykład boję się wyjść z tej strefy komfortu i poznawać ludzi. Przy poznawaniu ludzi też boję się być szczera, czy boję się być szczerym. Oczywiście nie chodzi tu o osobiste życie, tylko w różnych aspektach, dziedzinach wypowiedzi, na których nie bardzo się znam, bo boję, że się, kolokwialnie mówiąc, zbłaźnię, prawda, bo ja muszę na wszystkim się znać, wszystko zgłębić, żeby nie czuć, nie czuć wstydu, jeżeli czegoś nie wiem, tak? To jest o, w ten sposób, tak? Unikanie też kontaktów społecznych, zawodowych, o ile jest to możliwe, bo nie zawsze, tak? To już też, też yy, wspomniałam. Ale słuchajcie, towarzyszącą cechą może być też nadwrażliwość. Nadwrażliwość, duża nadwrażliwość na odrzucenie i krytykę. <clears throat> Moi drodzy, no bo tak, w sytuacjach takich społecznych osoba taka czuje się zażenowana i nie na miejscu często, gęsto. Zawsze obawia się tej krytyki, dezaprobaty czy odrzucenia. <clears throat> Mówi, że no ja to tam, tak jak już wspomniałam, grono przyjaciół, prawda? Ale i też, słuchajcie, to wszystko, e, ponieważ nie umie ta osoba e, rozmawiać z ludźmi, bo ona cały czas z tyłu głowy, znaczy ona potrafi rozmawiać, tylko ona cały czas z tyłu głowy ma taką niepewność, czy zostanie zaakceptowana, czy nie zostanie zaatakowana, prawda? No tak już wspomniałam wcześniej, no ogranicza się albo wręcz nie chodzi na różnego rodzaju imprezy i wydarzenia, chociaż miałaby ochotę tak w głębi serca y, uczestniczyć, tak? Słuchajcie, no to właśnie jest to zaburzenie osobowości, które trwa, jak już wspomniałam, latami. Ale słuchajcie, zarówno elementy lęku i obaw, jak i unikania różnych sytuacji oraz utraconych możliwości wynikają właśnie, yy, wynikają właśnie z długo, długoletniej, czasami, czasami, a właściwie bardzo często, kochani, zaczyna się to w dzieciństwie, tak? Z jakiegoś tam powodu, powodów może być milion. Nie będę już tu omawiać, yy, chciałabym tak w skrócie tylko. Także słuchajcie, ale osoby dotknięte tym zaburzeniem unikają także właśnie takich jakby kontaktów, które nie przynoszą im czegoś. To znaczy, jeżeli dana osoba widzi w tym biznes jakiś tam, czy wręcz jest zmuszona życiowo, to owszem, ona wyjdzie na chwilkę ze strefy komfortu. Ponieważ musimy to zaburzenie podzielić w sumie na osoby, które są w stanie na chwilę wyjść z tego, z tej strefy swojego komfortu i osoby, no już, które nie są w stanie, tak? Słuchajcie, ale <clears throat> takie momenty, na przykład yy, Kiedy ta osoba spotka się no, z konstruktywną krytyką, czy niezrozumieniem, albo odrzuceniem, bo to jest, to wszyscy się z tym spotykamy, to o, taka osoba się wycofuje. Taka osoba się wycofuje. Bardzo często też y, widać mowę ciała, grymasy, różne ruchy, y, które no, świadczą o tym, że no, no, ta osoba posiada takie zaburzenia, tak? Ale moi drodzy, to znaczy w sytuacjach społecznych też pojawiają się takie objawy, jak towarzyszą na przykład fobii społecznej. To też na przykład obawa przed zaczerwienieniem lub występowaniem drżeń rąk, tak? Silnego lęku. Obawy też przed takim bezwiednym oddechem, nad którym nie można zapanować. No, stres jest tu dość zbliżony do obserwowanego właśnie w takich, u nas, którzy nie mają zaburzeń tego typu, w takich sytuacjach bardzo, bardzo, bardzo mocno stresujących, tak? Takich ojeju, jeju, no to my też takie mamy właśnie, czyli przyspieszony oddech, prawda, jakieś tam ruchy nerwowe, prawda, grymasy na twarzy. Ta osoba ma przed tym obawy, dlatego że u niej to występują, występuje to bardzo często. Również jest nadwrażliwa taka osoba na, na krytykę. Tak? Jest taka osoba też wyczulona na najmniejsze ślady rzeczywistego lub tylko takiego domniemanego krytycyzmu. To nie jest tak, że, że takiego, wiecie, nie hejtu, prawda, jak to teraz jest często gęsto. Przed nawiązaniem, słuchajcie, bliższej relacji często takie osoby, czy taka osoba, mówię raz w liczbie pojedynczej, raz mnogiej, w cudzysłowie testują i obserwują drugą osobę, sprawdzając poziom akceptacji, nie, wobec siebie tej osoby. Mogą być w związku z tym odbierane jako takie ym, zahamowane osoby, tak? Sposób mówienia może być bardzo ostrożny, kontrolowany, tak? Czyli nic, y, nic nie powiedzą takiego, jak nieraz, przepraszam, człowiek bywa w towarzystwie i poznaje nowe osoby, no nic takiego, wiecie, od siebie wszystko kontrolują, wszystko, każde słowo, tak? Każde słowo. Ponieważ najczęściej spodziewają się, że to, co powiedzą, będzie odebrane niewłaściwie, że oni nie chcą na przykład, żeby dane osoby wiedziały, co one myślą, no bo mogą być odebrane niewłaściwie, tak? Mają też silne przekonanie o własnej, tak już na początku wspomniałam, nieadekwatności, nieprzystosowaniu się, nieatrakcyjności. Cechuje się to niewłaściwie, niewłaściwą, niewłaściwą oceną, czyli niską samooceną, ale też taką bardzo nisko. Słuchajcie, no wiele cech osobowości lękliwej, takiej można powiedzieć nawet unikającej, jest charakterystycznych również, tak już wcześniej wspomniałam, dla osób z fobią społeczną. Może kiedyś zrobię, moi drodzy, dla Was krótki opis fobii społecznych, tak? Ale <clears throat> Jakby występowanie tego rodzaju zaburzeń osobowości jest tak szacowane na pół do procenta populacji ogólnej, tak? Zaburzenie to często zaczyna się właśnie, tak jak już powiedziałam, w okresie dzieciństwa. Wtedy, o właśnie, w okresie dzieciństwa to zaburzenie, co już wcześniej wspomniałam, że się zaczyna, to jest, ono się zaczyna jako taka nieśmiałość, wstydliwość, tendencja unikania rówieśników, tak? No, cechy te mogą się nasilać w okresie dojrzewania i wczesnej dorosłości, tak? Kiedy kontakt z innymi osobami poza rodziną i takich już najbliższych przyjaciół, te kontakty stają się wtedy szczególnie istotne, to, to osoby te wycofują się, tak? Jakie są przyczyny? Może tak? No słuchajcie, wiele elementów na to wskazuje. Tak jak już mówiłam, które mogą leżeć u podstaw kształtowania się osobowości lękliwej. Ale według takiego modelu biopsychospołecznego mogą to być takie czynniki również genetyczne, czynniki związane, no nie wiem, z procesem wychowania, sposobem interakcji z ważnymi osobami w dzieciństwie oraz czynniki psychologiczne, które wynikają też z temperamentu, charakteru, kształ, kształtującego się w interak- w interakcji ze środowiskiem społecznym. Ale nie można wyróżnić jednego czynnika, słuchajcie. No przeciwnie, to jest zespół różnych elementów występujących u tej samej osoby, tak? Który przyczynia się do rozwoju właśnie tej osobowości lękliwej. Ale <clears throat> takie cechy jak nadwrażliwość, lęk przed nowymi sytuacjami, zaangażowaniem się w nieznaną dotychczas aktywność or, oraz nadmiernie aktywny system zahamowań, zachowań danej osoby, to są takie czynniki sprzyjające kształtowaniu się osobowości lękliwej. Słuchajcie, dzieci z tego rodzaju cechami mogą doświadczać takich sytuacji społecznych w sposób negatywny, czyli mają w związku z tym takie niekorzystne doświadczenia. Słuchajcie, szczególnie narażone na to są osoby z niepełnosprawnościami, tak? I następnie te dzieci mogą kształtować i utrwalać sobie sposób interpretowania rzeczywistości oraz przekonania poznawcze, czyli sposoby takiego automatycznego myślenia, które sprzyjają powstaniu zaburzeń osobowości. Moi kochani, tak. No jakie jest leczenie? Ktoś by mi się zapytał. No, gdyby to było takie proste. To jest głównie leczenie, leczenie głównie opiera się na psychoterapii. No, celem tego leczenia może być to między innymi poprawa własnego obrazu. Podkreśla się też, że osoby z zaburzeniami osobowości mogą być takimi ideal, idealnymi kandydatami do skutecznej psychoterapii, ponieważ mają motywację. Często one chcą zmienić swoje życie i one dostrzegają swój problem, tak? Odczuwają problem, to znaczy potrzebę taką, potrzebę nawiązywania relacji, co może sprzyjać nawiązaniu takiej chemii między mm, tą osobą a tera- psychoterapeutą, tak? Ale w początkowym okresie leczenia osobom tym trudno zaangażować się w taką psychoterapię grupową, tak? No bo preferowana jest więc i psychoterapia indywidualna, ale i w końcu grupowa, tak? Bo jeżeli mamy jakby mm, pracować nad poczuciem własnej wartości z tymi osobami, no to oczywiście najpierw zaczynamy od terapii indywidualnej. Ale bardzo dobrze by było też, i to jest dużym wskazaniem, żeby była to również terapia grupowa. Niewiele osób, powiem Wam uczciwie, decyduje się na terapię grupową, tak? Jest to bardzo trudne dla nich. Ale to spotkania te terapii grupowej, no to w dalszym etapie leczenia, jeżeli osoba taka wyrazi oczywiście zgodę, tak? Jeżeli jest gotowa i wyrazi zgodę, no bo nieraz ta osoba w ogóle nie wyraża zgody i zakańcza terapię, myśląc, że już ma wszystko z głowy, albo inaczej mówiąc, że terapia nie działa. Zgadzam się, niektóre terapie mogą na dane osoby nie działać. Zgadzam się całkowicie. Ale takie osoby wtedy nie próbują na przykład iść do innego terapeuty. Bo wiecie, terapeuta i klient czy klientka no muszą współgrać ze sobą. No musi być jakaś chemia, tak? Terapeuta przysłowiowy, w cudzysłowie Kowalski, świetny może być na przykład dla Zosi, ale no Stasia już tak nie bardzo współgra z nim i po prostu musi poszukać sobie innego terapeuty czy terapeutki. Płeć tu nie gra roli. Słuchajcie, ale farmakoterapia może polegać też na podawaniu takich niektórych leków należących do grupy takich środków przeciwdepresyjnych, tak? Czy takie leki uspokajające powinny być stosowane jedynie doraźnie i słuchajcie ostrożnie, ponieważ one nie leczą problemu. Stwarzają jedynie ryzyko do uzależnień. One pomagają, jak doraźnie są oczywiście stosowane, a przy tym równocześnie idzie psychoterapia, to jak najbardziej, tak? Ale w przypadku współwystępowania lub dołączenia między, w międzyczasie się problemów takich jak depresja czy fobia społeczna, nie wiem, agorafobia, należy wtedy naprawdę już zastosować takie odpowiednie leczenie, kochani. Moi drodzy, to tak pokrótce chciałam y, dla Was omówić jeszcze na dzisiaj y, taki temat. Kochani, no, jeżeli Wam się podobało, to zapraszam, łapka w górę. Moi drodzy, jeżeli natomiast y, potrzebujecie jeszcze jakichś innych programów z dziedziny psychologii, pedagogiki czy psychotroniki, z, róż, z kilku dziedzin psychotroniki, zapraszam, piszcie mi w komentarzach, tak jak jedna z komentujących napisała, a może o Putinie. Owszem, będzie też i charakterystyka tego, no już nie mogę nazwać go chyba, wiecie, no nie będę używać, moi drodzy, epitetów, prawda, niech każdy go nazywa jak chce. Słuchajcie, dziękuję Wam serdecznie i do usłyszenia wkrótce.